Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym materiale z analizą najnowszych epizodów siedemnastego i osiemnastego z jedenastego sezonu LEGO Ninjago Sekrety Zakazanego Spinjitzu. Te odcinki ponownie zostały wyemitowane w tym momencie w Malezji, więc na fotkach widzicie niestety napisy. Tymczasem zapraszam Was już bez przedłużania do odcinka. Odcinek sto piętnasty. Epizod zaczyna się od mieszkańców niby krainy, którzy zauważają nadchodzących śnieżnych samurajów i szybko wracają, aby ostrzec innych. Sorla tłumaczy, że Zane jest uwięziony w zamku zapomnianego cesarza. Omawia Lloydowi ścieżkę do zamku. Mówi o tym, że musi być bardzo cicho. Kai i Jay próbują nowego sprzętu, a Nia nie może uzyskać sygnału z mecha. Dotarli dwaj wieśniacy, którzy tłumaczą, że widzieli samurajów. Sorla każe im wejść do środka. Powiedziała też, że musi pilnować ognia, aby nie zgasł. Sorla tłumaczy Kajowi, że nie będą mogli rozpalić kolejnego ognia ze względu na pogodę. Kai zostaje z Sorlą, mówi o tym, że nie może pomóc bez swoich mocy, a ona doradza mu, że moc żywiołu nie może zostać skradziona, więc ona wróci. Nocą śnieżni samurajowie zaatakowali, walczą oni z naszymi bohaterami. Lloyd podczas walki z jednym z samurajów zauważył, że zmienił on twarz, a to dlatego, że mroczny lód sprawia, że jest zły. Żołnierze rozpadają się po uderzeniach. Jeden z samurajów gasi ogień i wycofuje się. Mieszkańcy zamarzają, Kai obwinia się za brak mocy żywiołu, ale próbuje bądź co bądź wytworzyć ogień i jak się okazuje, udało się. Wieśniacy śpiewają Fire Maker, a generał Vex obserwuje rozwój wydarzeń za pomocą mrocznego lodu. I na tym odcinek się zakończył. Odcinek sto szesnasty. Po powrocie do Wielkiego Jeziora Jay i Nia pracują na dachu. Cole pyta Nię, czy może użyć mocy żywiołu na śniegu, ale Nia niestety nie jest w stanie kontrolować zamarzniętą wodę. Cole zaczyna narzekać, że Nia jest bezużyteczna. Nia rozmawia z Kajem, a potem odchodzi i spotyka Sorlę. Nia wyjaśnia, że jej moc żywiołu jest bezużyteczna, Sorla udziela rad. Przychodzi Lloyd, który mówi Nii, żeby zostali w Wielkim Jeziorze, a on sam pójdzie odnaleźć Zane'a. Ninja żegnają się, a zielony ninja udaje się w podróż. Generał Vex w zamku używa mrocznego lodu do szpiegowania Lloyda. Powiadamia więźnia, zapewne Zane'a, że zielony ninja nadchodzi i daje mu ofertę, aby dołączył do śnieżnych samurajów, ale ten odrzuca ofertę, rzucając jedzeniem. Lloyd został zauważony przez wilki, biały wilk pomaga Lloydowi. Następnie Lloyd kicha i śnieg zablokował wejście, do którego wszedł między kanionami. Pojawiają się śnieżni samurajowie, z którymi walczy. Tutaj też Akita pomaga naszemu ninja. Lloyd odnajduje perłę lądu, wilk przyłącza się do naszego bohatera. Nagle G P S odbiera sygnał mecha, więc już wiedzą, gdzie mają się udać. I na tym odcinek się zakończył. Dwa przyjemne odcinki, tylko mam niestety zarzut, jeśli chodzi o moc Kaja. To dla mnie było troszkę zbyt proste niestety, no ale trudno. Natomiast jeśli chodzi o Sorlem, to tutaj wygląda na to, że mogłoby się coś kroić więcej z tą postacią. Kto wie, zobaczymy. Śnieżni samurajowie niestety okazali się strasznie słabi. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobały te dwa najnowsze epizody. To by było na tyle z dzisiejszej analizy. Widzimy się najprawdopodobniej za tydzień, gdy pojawią się kolejne odcinki jedenastego sezonu w sobotę. Trzymajcie się, cześć!